Witam Państwa serdecznie i zapraszam do wysłuchania krótkiego komentarza do opublikowanych wyników za pierwsze półrocze 2016 roku. Na wstępie słowo komentarza odnośnie wypłaty dywidendy. Drugi kwartał tradycyjnie przyniósł rozstrzygnięcia w tej kwestii. Walne zgromadzenie na wniosek naszego akcjonariusza większościowego zatwierdziło wypłatę w wysokości 25 groszy na akcję. Ta ostrożność w podziale zysku za 2015 rok z pewnością ułatwi nam realizację zaplanowanego programu inwestycyjnego. Kolejnym gorącym tematem drugiego kwartału były zmiany w otoczeniu regulacyjnym, które były bezpośrednią przesłanką przeprowadzenia testów na utratę wartości naszych aktywów w segmencie energetyki odnawialnej. Odpis aktualizujący wartość naszych aktywów wiatrowych wyniósł około 800 milionów złotych. Głównie dotyczą one działających farm wiatrowych. Odpis w segmencie energetyki odnawialnej ma charakter niegotówkowy i został uwzględniony w opublikowanym właśnie sprawozdaniu za pierwsze półrocze 2016 roku. Czekamy na ostateczne ustalenia dotyczące kształtu rynku mocy w Polsce i z uwagą przyglądamy się zaproponowanemu rozwiązaniu. Mamy nadzieję na zakończenie prac legislacyjnych do końca bieżącego roku zgodnie z przyjętym harmonogramem. Dwutowarowy rynek, czyli płatność zarówno za energię, jak i dostępną moc, powinien pojawić się jak najszybciej. Przejdźmy do podsumowania wyników finansowych grupy PGE. Skonsolidowany wynik EBITDA za pierwsze półrocze 2016 roku wyniósł ponad 3 miliardy 100 milionów złotych. Największy udział miał segment energetyki konwencjonalnej, który wygenerował ponad 1 miliard 600 milionów złotych. Segment dystrybucji zakończył pierwsze półrocze z wynikiem przekraczającym 1 miliard 100 milionów złotych. Segment obrotu wygenerował 200 milionów złotych, podobnie jak segment energetyki odnawialnej, który wypracował wynik EBITDA również nieco ponad 200 milionów złotych. Podsumowując naszą działalność operacyjną w pierwszym półroczu 2016 roku, wolumen produkcji netto wyniósł ponad 25 TWh i był o 8% niższy niż w pierwszym półroczu ubiegłego roku. Głównie ze względu na niższą dyspozycyjność bloków elektrowni Bełchatów. Wolumen dystrybucji energii elektrycznej wyniósł prawie 17 TWh i był 3% wyższy niż w pierwszej połowie ubiegłego roku w związku ze zwiększonym zapotrzebowaniem. Wolumen sprzedaży detalicznej wyniósł ponad 21 TWh i był o 11% wyższy niż w porównywalnym okresie ubiegłego roku. Kontynuujemy nasz program inwestycyjny. W czerwcu osiągnęliśmy półmetek w realizacji projektu budowy dwóch bloków energetycznych w Opolu. W ramach projektu polscy przedsiębiorcy realizują ponad 800 spośród 1000 złożonych dotychczas zamówień. Nasza inwestycja w Opolu to również tysiące miejsc pracy. Obecnie na placu budowy pracuje dziennie ponad 3000 osób, a docelowo ta liczba osiągnie nawet 5000.
W czerwcu odbyło się wmurowanie kamienia węgielnego w jeden z fundamentów maszynowni nowego bloku energetycznego w Turowie. Trwa projektowanie, składane są zamówienia. Produkcja głównych urządzeń bloku postępuje zgodnie z planem. Na budowie prowadzone są prace ziemne oraz fundamentowe. Na ukończeniu jest blok gazowo-parowy w Gorzowie. Prowadzone są prace wykończeniowe, trwają odbiory urządzeń i prace rozruchowe bloku. Więcej informacji dotyczących naszej działalności w całym półroczu 2016 roku znajdziecie Państwo w opublikowanym raporcie półrocznym. Zapraszam również do zapoznania się z naszą prezentacją wynikową. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w listopadzie przy okazji publikacji wyników za trzeci kwartał 2016 roku.